Chciałabym Was przywitać na moim kanale po dość długiej przerwie. Przerwa nie była zależna ode mnie. Rozchorowałam się. Dalej nie jestem do końca zdrowa, ale przynajmniej, jak słychać, mój głos wrócił do normalności. Pamiętajcie, uważajcie na siebie i swoich bliskich. Dziś dla Was mam recenzję książki, która miała premierę w tym miesiącu. Na Twoją niekorzyść. Zapraszam do wysłuchania mojej recenzji. Izzy English już jest kobietą po trzydziestce. Można powiedzieć, że ma wszystko. Ma kochającego męża, dobrze prosperującą restaurację. Jednak czegoś jej brak. Brak jej rodziców. Izzy jako nastolatka przeżyła tragedię. Za jednym zamachem straciła ojca i matkę. Matka została zamordowana, a o zbrodnię został oskarżony ojciec. Jej ukochany ojciec został skazany na dożywocie. Została przygarnięta przez dziadków, lecz tak naprawdę nigdy nie doszła do siebie. Zmieniła się, stała się inną dziewczyną. Mijają lata, a Izzy stara się jakoś żyć z tą podwójną tragedią. Jednak nie może wybić sobie z głowy, co by było, gdyby. Po osiemnastu latach jej ojciec ma wyjść na wolność, a ona nie jest do końca pewna, co będzie dalej. Czy uwierzyć ojcu, który twierdzi, że jest niewinny, czy raczej go się bać i uważać, by nie, nie zamordował. Nie mogą podjąć decyzji, czy chce się z nim spotkać, czy nie. Widzi go raptem przed restauracją. Jak ma się zachować? Boi się panicznie, a jednocześnie cieszy. Dwa takie skrajne uczucia. Jednak ojciec, jakby rozumiejąc jej dylematy, nie zbliża się i zostawia jej list. A ona tylko może zdecydować, czy chce wysłuchać jego historii. Jaką podejmie decyzję? Czy będzie chciała mu zaufać i go wysłuchać? Czy może zostanie wszystko jak do tej pory? Obojętnie, jakoby nie podjęła decyzję, to będą jakieś konsekwencje. Ciekawi co dalej? Trzeba przekonać się samemu. Muszę przyznać, że autorka bardzo dobrze operuje słowem. Czyta się bardzo szybko i płynnie. Mimo tego, że historia nie jest pełna akcji, czyta się dalej, bo bardzo dobrze oddała uczucia głównej bohaterki, jej niepewność, wewnętrzne rozterki, to jak wszystko przeżywa. Stworzyła postacie z krwi i kości, a nie papierowe, bez życia.
To wszystko razem sprawia, że chcę się dowiedzieć, jak ta książka się skończyła. Autorka stopniowo nam dawkuje informacje oraz jakie emocje przy tym powstają. Powoli dowiadujemy się danej historii z różnych stron i to jest bardzo ciekawy zabieg. Nadaje on pewnego smaczku podczas czytania tej historii. Oraz to, jak się zakończyła ta książka. Cóż, tego się nie spodziewałam. Jest to opowieść o miłości, cierpieniu, niepewności, straconych szansach oraz zarazem strachu. Cieszę się, że trafiłam na taką autorkę. Ta podróż była intrygująca. Na tyle mnie to zaciekawiło, że na pewno sięgnę po poprzednie książki tej autorki. Polecam przeczytać. Jednak jeżeli lubisz wartką akcję, odradzam. Nie znajdziesz tu takiej. Ale jeżeli lubisz przeczytać coś głębiej, nie tylko zwykły kryminał, to wtedy polecam. A jak wygląda to u Was? Czytaliście coś tej autorki? Tą książkę, a może po, jakąś poprzednią? Dajcie znać, jeżeli czytaliście, jak Wam się podobało. Jeżeli czytaliście coś innego tej autorki, może mi polecicie, którą książkę następną miałabym przeczytać. Dziękuję za wysłuchanie mojej recenzji. Zachęcam do obejrzenia poprzednich. Słyszymy się na następnym odcinku. Dziękuję. Pa!